Będą wybory, kurwa, czekaj, wyleci za kurwa.
Petycja do prezydenta miasta Chorzowa Andrzeja Kotali.
Cio!
Podczas kampanii wyborczej posługiwał się pan hasłem „Najlepszy ruch dla Chorzowa”. Wobec braku wyraźnych działań związanych z budową nowego stadionu zwracamy się do pana z petycją i poniższymi postulatami. Wyrażamy je w imieniu całej niebieskiej społeczności kibicowskiej. Postulujemy o: punkt pierwszy. Rozpoczęcie budowy stadionu na około 20 tysięcy widzów już w przyszłym roku i jej ukończenie najpóźniej do końca lutego 2016 roku.
Brawo!
Punkt numer 2. Budowę stadionu etapami, w tym ukończenie trybuny za bramką od strony Huty najpóźniej w lutym 2014 roku. Na trybunie tej zasiądą najbardziej rozśpiewani kibice, czyli potocznie zwany młyn. Punkt 3. Przedstawienie do konsultacji z gronem kibicowskim do końca lutego 2013 roku projektu nowego obiektu, w tym układu poszczególnych trybun. Punkt 4. Przedstawianie regularnie pełnych informacji odnośnie zrealizowanych i planowanych zadań związanych z budową stadionu. Prosimy przesyłać je co 3 miesiące, to jest pierwszy roboczy dzień marca, czerwca, września oraz grudnia, począwszy od roku 2013 na adres mailowy redakcja@niebiescy.pl. Klub Kibiców Ruchu Chorzów.
Brawo!
Moi drodzy, to są konkretne punkty, do których się można odnieść i bardzo dziękuję za tę inicjatywę kolegę Hetmana, który tutaj to wystosował. I myślę, że kibiców, tak jest, wszystkim kibicom również dziękuję za tę inicjatywę. Myślę, że